Jak działają szczepionki, czym są, czy to jest stary czy nowy wynalazek, kiedy szkodzą. Marta Pyrchała-Zarzycka. Jestem szkoleniowcem, autorką książek, jak również przedsiębiorcą. Ponieważ w ostatnim czasie w Polsce jest dużo nieporozumień narosłych wokół szczepionek, postanowiłam dokonać właśnie takiego nagrania. Zauważyłam, że większość osób, które są przeciwko szczepionkom, nie rozumieją tak naprawdę, czym te szczepionki są. Korzystają ze stron, które tendencyjnie do tego podchodzą i wcale nie naukowo, chociaż mogą brzmieć naukowo. Tak więc, jeżeli chodzi o szczepionkę, żeby wyjaśnić, czym jest szczepionka, warto najpierw wyjaśnić, jak działa i uczy się układ odpornościowy. Układ odpornościowy produkuje ciałka odpornościowe, które mają walczyć z wirusami, bakteriami i komórkami nowotworowymi, jak również z toksynami, pasożytami itd. On uczy się przez całe życie, ponieważ przez całe życie spotyka się z różnymi zagrożeniami. Dopóki się z nimi nie spotka, nie wie, jak na nie zareagować. W związku z tym, kiedy je już spotyka, to może reagować nadmiernie. Jak to się mówi, z armaty do komara. I te nadmierne reakcje mogą w niektórych wypadkach powodować powikłania. Na przykład częste są powikłania pogrypowe, w wyniku których można nawet umrzeć. Natomiast kiedy się układ odpornościowy już nauczy odpowiednio reagować na dane zagrożenie, o ile oczywiście przeżyje to, to wówczas ta reakcja jest łagodniejsza i dużo bardziej adekwatna, szybsza. Szczepionka jest to zazwyczaj produkt podawany metodą domięśniową, doustną czy wziewną i szczepionka zawiera osłabione rzadziej lub rozczłonkowane martwe bakterie czy jakieś skrawki DNA wirusów. Te rzeczy są całkowicie nieszkodliwe, natomiast wywołują odpowiednią odpowiedź ze strony układu odpornościowego. Dlatego przy normalnie działającym układzie odpornościowym można się czuć gorzej, mieć gorączkę, mieć opuchnięte czy zaczerwienione miejsce wokół podania szczepionki. To znaczy, że układ odpornościowy działa. Jeżeli by nie było żadnej reakcji, to już bym się zastanawiała, czy ten układ odpornościowy jest normalny i zalecałabym sprawdzenie tego, bo to znaczy, że po prostu układ odpornościowy nie zareagował, tak jakby nie było tych obcych dla niego ciał, a powinien zareagować.
Tak więc szczepionka sama w sobie, o ile nie ma osłabionych bakterii, bo w przypadku osób, które mają osłabioną odporność, te osłabione bakterie mogą wywołać niezbyt ciekawą reakcję, ale przeważnie takie szczepionki nie są stosowane. Tak więc o ile szczepionka została odpowiednio stworzona w higienicznych warunkach i nie jest przeterminowana, to jest nieszkodliwa w przypadku większości ludzi i jest wprost przeciwnie, bardzo pomocna, ponieważ stanowi lekcję dla układu odpornościowego. Czyli układ odpornościowy, zanim napotka bardzo zjadliwe, mogące w przypadku infekcji grozić śmiercią czy groźnymi powikłaniami wirusy i grzyby, już wcześniej zapozna się z tymi kawałkami bakterii czy DNA wirusów i nauczy się, zanim spotka je w żywej formie, na nie reagować. Dzięki temu w przypadku zachorowania nie powinno być żadnych powikłań i na pewno nie powinno być śmierci. Tak więc w ten sposób właśnie szczepionka pomaga układowi odpornościowemu się uczyć, jak reagować. Dzięki temu, że są szczepionki, nie ma już takich sytuacji, jakie były w przeszłości, zanim te szczepionki się pojawiły, że 1/3 lub przynajmniej 20% Twojej rodziny, znajomych i przyjaciół by nie żyła. Bo właśnie takie były wyniki śmiertelności na różnego rodzaju bakteryjne i wirusowe choroby, kiedy te szczepionki nie były jeszcze stosowane. Znam taki przypadek z Mazur, gdzie w ciągu około miesiąca zmarło 8 dzieci z jednej rodziny w wieku od 1 do 14 lat na krztusiec, na który się obecnie nie umiera, bo są szczepionki i ten krztusiec na długi czas był wyeliminowany, dopóki ludzie się szczepili. Tak więc ja sobie nie wyobrażam takiej olbrzymiej tragedii, żeby stracić wszystkie swoje dzieci. To były wszystkie dzieci z tej rodziny. Znam też przypadek z Niemiec, gdzie to była 5 dzieci i bodajże w tydzień umarły wszystkie. Sorry, ale jeżeli jesteś przeciw szczepionkom, no to jesteś pro co do takich epidemii, co do śmiertelności i tak dalej. Ja widziałam dziecko nieszczepione na krztusiec, które dosłownie się dławiło, ponieważ zachorowało na ten krztusiec, no i nie było odporne, w związku z tym przeżywało ten krztusiec właśnie w taki sposób. A to trwa 3 miesiące wówczas. Tak więc szczepionki pomagają układowi odpornościowemu odpowiednio nauczyć się reagować, zanim jeszcze spotkają dany wirus czy bakterie, dzięki czemu unikamy śmierci i powikłań. A tymi powikłaniami może być upośledzenie umysłowe, może być autyzm. Tak, dobrze słyszysz, autyzm może być powikłaniem związanym z bardzo ciężkim przeżyciem infekcji, a te bardzo ciężkie przeżycia infekcji są wynikiem braku odporności na daną chorobę, czyli po prostu brakiem szczepień.
O autyzmie jeszcze będę mówić. Tak więc w rzeczywistości szczepionki zazwyczaj są bezpieczne i są bardzo pożądane. Kiedy szczepionka może szkodzić? No, kiedy została przygotowana w niewłaściwych higienicznie warunkach, kiedy jest przeterminowana i kiedy jest stosowana wobec dziecka czy osoby dorosłej, która ma poważne schorzenia układu immunologicznego. Wtedy jej reakcja nie będzie normalna na tą szczepionkę i może skończyć się bardzo poważnie. To jest tak samo, jakby cukrzykowi dać batonik, który normalnie człowiekowi, który nie choruje na cukrzycę, nie szkodzi, natomiast u cukrzyka może się to bardzo źle skończyć. Tak więc taka choroba układu odpornościowego jest bardzo rzadka, ale w moim przekonaniu warto dziecku sprawdzać stan układu odpornościowego, zanim się je zaszczepi, ponieważ może się zdarzyć, że twoje dziecko jest w tych kilku promilach osób, które jednak mają wady układu immunologicznego i w ich wypadku szczepienia są po prostu, szczerze mówiąc, szkodliwe. Tak więc w normalnych wypadkach, których jest przytłaczająca większość, szczepienia pomagają, bo chronią przed powikłaniami oraz przed śmiercią. Natomiast w niektórych wypadkach szczepienia mogą się okazać szkodliwe. Natomiast sama kwestia szczepień to nie jest nowy wynalazek. W związku z tym twierdzenie, że nie wiem, jakieś polfarmy i inni to <laughs> są przez szczepienia zarobić i tak dalej. I tutaj od razu zwracam uwagę, że w rzeczywistości szczepionki, sprzedaż szczepionek w przypadku koncernów farmaceutycznych to jest poniżej 1% ich przychodów. 50% to są suplementy oraz rzeczy, różnego rodzaju suplementy dla osób odchudzających się. Tak więc szczepionki to jest bardzo stary w rzeczywistości zwyczaj. One w pewnej formie, którą umownie nazwiemy szczepionką, istniały już setki lat. Na przykład pewna pani z jakieś 200 lat temu z Wielkiej Brytanii, z Arabii Saudyjskiej przywiozła taką metodę, właściwie taką jako ciekawostkę, taką oto, nazwijmy to, szczepionkę. Tam unikano, w tych krajach kiedyś unikano epidemii w ten sposób, że brano ropę czy strupy od osoby chorej, sproszkowywano, wysuszano to i sproszkowywano i drogą zazwyczaj wziewną podawano. W tej ropie już oczywiście były zabite bakterie, tak więc to była taki rodzaj, powiedzmy, szczepionki. No, jest to bardzo naturalny sposób, tak to nazwijmy, może mało przyjemny, ale przeważnie był skuteczny, jeżeli był ten sposób stosowany odpowiednio wcześnie, zanim ta osoba jeszcze zachorowała.
Bo wiadomo, że szczepionka, żeby się uaktywnić, no to ten organizm potrzebuje zazwyczaj około 2 tygodni czasu, żeby wytworzyć tą odporność na danego patogena, na dany patogen. Tak więc w rzeczywistości jest to bardzo stary wynalazek. O szczepionkach jeszcze będę drobiazgowo mówić w kolejnym filmiku, w jednym z kolejnych filmików, gdzie się dowiesz, jak powstała pierwsza szczepionka, kto ją zastosował. I to nie był lekarz, swoją drogą, co ciekawe, wcale nie był lekarz, tylko farmer pewien, który zaszczepił swoją rodzinę i uchronił ją przed epidemią. I będę też mówić o statystykach, będę pokazywać zdjęcia dzieci, które były szczepione i przeszły daną chorobę i które nie były szczepione i przeszły daną chorobę, o ile oczywiście przeżyły. Tak więc mam nadzieję, że troszkę tutaj wyjaśniłam. A tak swoją drogą powiem Ci tak. Jeżeli nawet jesteś przeciwko szczepionkom, to zwracam uwagę na pewną rzecz. Jeżeli byś pojechał do Afryki, to jestem zaciekawiona, czy nie zaszczepiłbyś się przeciwko febrze, malarii czy innym chorobom zakaźnym, nie zastosowałbyś jakichś tego typu metod, czy byś ryzykował życie swoje i swojej rodziny, nie szczepiąc się na te choroby, które są zazwyczaj śmiertelne swoją drogą. Jeżeli twoje dziecko zostałoby pogryzione przez wściekłego psa czy inne wściekłe zwierzę, ciekawe, czy byś nie zastosował odpowiedniego leku. Wścieklizna jest w 100% śmiertelna, nie są znane przypadki, z tego co wiem, przeżycia tej choroby. Tak więc warto się nad tym zastanowić. Warto patrzeć szerzej i zwracać uwagę niekoniecznie tylko na tendencyjne artykuły, które pochodzą sprzed około 40 lat, 30 lat ze Stanów Zjednoczonych, czyli są bardzo stare i dotyczą zupełnie nieadekwatnych do rzeczywistości składów szczepionek, czy warto po prostu popatrzeć otwarcie, że kiedy nie szczepiono, to przynajmniej 20% ludzi umierało, kiedy szczepiono, to śmiertelność jest bardzo niska i w zasadzie jest tylko w wyjątkowych wypadkach. Tak więc trzeba patrzeć w ten sposób. Możesz oczywiście stosować też naturalną metodę na szczepienia, tak jak kiedyś to było robione, czyli zjadać sobie, czy wdychać czyjąś ropę, czy strupy. Twój wybór, ja akurat wolę coś innego. I jedna jeszcze rzecz, to nie jest tak, że ja w tym artykule chcę wyśmiewać osoby, które są przeciwko szczepionkom. Absolutnie nie. Rozumiem ich strach. Strach jest wynikiem niewiedzy. Strach jest wynikiem propagandy. Przecież te osoby nie są lekarzami. Skąd mają więc wiedzieć, ani farmaceutami, skąd mają więc wiedzieć, jak mają zdobyć się na zaufanie, jeżeli coś im się wstrzykuje, a oni się naczytali jakichś pseudorewelacji sprzed kopiowanych z artykułów osób, które były podane swoją drogą do sądu przez 30 lat. No skąd one mają to wiedzieć? Tak więc większość z nich to nawet nie wie, jak układ odpornościowy działa. Każda osoba, która jest przeciwko szczepionkom, z którą rozmawiałam, nie wiedziała, jak działa i jak uczy się układ odpornościowy. Tak więc ja uważam, że nie należy takich osób wyśmiewać, tylko je uświadamiać. I myślę, że ten ruch antyszczepionkowy jest w dużej mierze wynikiem tego, że lekarze nie informują ludzi. Nie ma tej informacji, nie wyjaśniają, jak działa i uczy się układ odpornościowy, jak działają szczepionki i czym są, kiedy nie są zalecane, jakie są statystyki i tak dalej. I to jest właśnie ten problem. Jeżeli nie uświadamiamy ludzi, to oni będą podatni na tak zwane teorie spiskowe, będą sobie wymyślać, wyobrażać nie wiadomo co, bo strach ma przecież wielkie oczy, każdy to wie. No i potem właśnie są tego takie konsekwencje, że tutaj w Wielkiej Brytanii czy gdzie indziej jest epidemia krztuśca, odry i innych chorób, które no, wcześniej bardzo rzadko się już pojawiały. Tak więc zachęcam do raczej zamiast wyśmiewania się, do badania, do opublikowania treści naukowych i tak dalej. Swoją drogą tak zwani antyszczepionkowcy stosunkowo niedawno sami sfinansowali badania związane ze szczepionkami i ich wpływem na rozwój autyzmu i udowodnili, chcąc nie chcąc, że nie ma takiego wpływu. Ale o autyzmie jeszcze będę mówić za niedługo. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i pozdrawiam.